Cześć, start Gdynia Demptowo. Jedziemy. I wjazd w las przez szlaban 56. Przepompownia po drodze. Przejeżdżamy pod Chwarznieńską. Szlaban 12, skręcamy w prawo. No i właśnie wyjeżdżamy z lasu, zza szlabanu numer 10. Duże leśne skrzyżowanie zza szlabanu 18. Wielka gwiazda. Kolejny kamień z nazwą drogi. Droga, długa linia. I teraz mamy tutaj taki fragmencik, którego nie wolno nam przeoczyć. Musimy sobie tu zjechać lub zejść. Może zejdę. I taką ścieżką i dojeżdżamy do zbiornika retencyjnego Klukowo. I zaraz wyjeżdżamy w Rębiechowie. Banino. Jest to dojazd pożarowy numer 2. Przejeżdżamy nad obwodnicą metropolitalną. Karczemki, Dobrze Wino, Kielno, w prawo drogowskaz Bieszkówko. Przejeżdżamy pod trasą kaszubską. Pięknie tutaj tak zagospodarowany teren i prosta. Taki leśny wąwozik. No i mamy tutaj taki bardzo zarośnięty fragment i właśnie już widzimy jezioro Długie, uroczy odcinek odjeżdżający jezioro. Przed nami jeziorko Okuniewo. Krzyżówka, z lewej strony leśniczówka Kamień. Charakterystyczny gumiś, to drzewo. Z lewej strony taki mamy plac zabaw. Tutaj piękne drogi, ale musimy być czujni, bo jeżdżą tędy samochody. Zagórska Struga, szlaban 13 akurat otwarty, najbardziej nachylony. Ostatni już dzisiaj podjazd, szlaban 20, Łężyce. Teraz ostrożnie, bo lekko kręty i jak zaliściony, no to tym bardziej wymagający uwagi zjazd. Naprawdę piękne, szerokie drogi rezerwatu. Kończymy wyjazdem na Wózkach Lisowskich. No i cóż, do punktu startu mamy w sumie dwie asfaltowe, jedną leśną opcję powrotowe. Tutaj leśna opcja, a tutaj dwie asfaltowe, Skarbka, Demptowska. Zamykamy pętlę. Finito.